Tymczasem tłum gromadzący się wokół Jezusa coraz bardziej narastał. On zaś dalej nauczał. Tylko ludzie zdeprawowani i pozbawieni wiary szukają cudów i znaków z niebios. Jednak żaden znak, poza znakiem proroka Jonasza, nie będzie takim dany. Jak bowiem Jonasz był znakiem dla mieszkańców Niniwy, takim znakiem od teraz jestem ja, Syn Człowieczy. Królowa z południa stanie na sądzie ostatecznym jako świadek przeciwko takim ludziom, ku ich potępieniu, gdyż ona przybyła z odległej krainy, aby wsłuchać się w mądrość Salomona, a przecież oni mają do czynienia z kimś większym niż Salomon. Ludzie z Niniwy na sądzie staną jako świadkowie przeciwko nim ku ich potępieniu. Tamci bowiem opamiętali się, słysząc wołanie Jonasza, a przecież ci mają do czynienia z kimś większym niż Jonasz.
Czy masz takie wrażenie, że dzisiaj sporo ludzi zdaje się kręcić wokół nowinek, plotek i medialnych spektakli próżności? Bo ja często przyłapuję się na takich pesymistycznych wnioskach. Tymczasem moje serce wciąż tęskni za czymś autentycznym i prawdziwym. Chce się wybić ponad to, co mi wtłacza dzisiejsza cywilizacja. Jak dzieci, które z zapartym tchem obserwują magika wyciągającego z kapelusza królika, tak my, naszym dorosłym spojrzeniem, szukamy w życiu znaków i cudów, które przywrócą nam odczuwanie zaciekawienia i silną wiarę. Chodzi nie tylko o wiarę w Boga, ale także o poznanie siebie. Jezus, stojąc przed tłumem ludzi, którzy oczekują kolejnych dowodów Jego mocy, mówi coś, co może wydać się nieco przewrotne. Stwierdza, że tylko ludzie zdeprawowani i pozbawieni wiary szukają cudów i znaków z niebios. To trochę jakby powiedzieć miłośnikowi teatru, że prawdziwa sztuka nie wymaga sceny ani rekwizytów. Wskazując na historię Jonasza, Jezus podkreśla, że prawdziwa mądrość i wiara nie potrzebują fajerwerków. Jonasz, który 3 dni zmagał się z wielorybem, nie miał przy sobie orkiestry symfonicznej, aby uświetnić swoją opowieść. Jest też inny kluczowy wątek. Według Jezusa Jonasz był znakiem dla mieszkańców Niniwy, bo wzywał do pokuty i nawrócenia. Mieszkańcy miasta zrozumieli wezwanie i nawrócili się. Z kolei królowa z południa, przemierzając dziesiątki kilometrów, by wsłuchać się w mądrość Salomona, nie potrzebowała zaproszenia na czerwony dywan.
Innym przykładem jest historia niewiernego Tomasza, który wyraził wątpliwości co do zmartwychwstania Jezusa, dopóki sam nie dotknął jego ran. Mesjasz, cytowany przez ewangelistę Jana w 20 rozdziale, powiedział Tomaszowi: ponieważ mnie widziałeś, uwierzyłeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Te słowa Jezusa podkreślają wartość wiary, która nie opiera się na fizycznych dowodach, ale na zaufaniu i przekonaniu o prawdzie słów i obietnic zawartych w Biblii. Te historie przemawiają do nas swoją prostotą i głębią, przypominając, że cuda mogą przybrać najmniej oczekiwane formy. Współczesny człowiek, przyzwyczajony do natychmiastowej gratyfikacji i spektakularnych doświadczeń, może poczuć się nieco zdezorientowany. Jezus wzywa nas, byśmy przeszli obok tego, co świat uważa za warte uwagi i skupili się na tym, co naprawdę ma znaczenie. Mówi nam, że nie potrzebujemy ani królewskich korowodów, ani wielkich gestów, aby doświadczyć prawdziwej mądrości i miłości. Dzisiejsze nauczanie zachęca nas, byśmy nie szukali Jezusa w miejscach, gdzie dominuje hałas i zamieszanie, ale raczej w ciszy naszych serc i modlitwie, w spokojnych chwilach refleksji, w prostocie codziennych czynów miłości i życzliwości. To tam, w niepozornym geście podanej dłoni, w uśmiechu skierowanym do sfrustrowanego kierowcy, w cichym podziękowaniu za kolejny dzień, możemy dostrzec prawdziwą obecność Jezusa w naszym życiu. Tomasz z Akwinu podkreślał, że harmonia między wiarą a rozumem prowadzi do prawdziwej wiedzy o Bogu, argumentując, że wszelkie wysiłki ludzkiego umysłu nie mogą wyczerpać istoty choćby jednej muchy i że jedyną drogą do pokonania przeciwnika boskiej prawdy jest autorytet Pisma. To wskazuje, jak ważne jest dla wiary opieranie się na objawieniu i pismach, a nie tylko na ludzkim rozumieniu. Z kolei Jan Kalwin mówił, że prawie cała mądrość, którą posiadamy, to taka, która składa się z dwóch elementów: wiedzy o Bogu i o sobie samym. To podkreśla, że prawdziwe zrozumienie naszej wiary i Boga wymaga także wysiłku w celu poznania samego siebie. Jezus jest kimś więcej niż Jonasz, Salomon, Kalwin czy obaj Tomasze. Niech te myśli inspirują nas do głębszej wiary i zaufania, że obecność Boga w naszym życiu jest nieustającym cudem, którego nie musimy potwierdzać za pomocą materialnych dowodów. Tym bardziej, że mamy małe szanse na przejażdżkę w brzuchu wieloryba. Chociaż, kto wie, niech nam wszystkim Bóg błogosławi. Amen.